Udział gminy no, nie, nie były wymagany, ale to wymaga formy aneksu, podpisania aneksu do umowy. Na dzień dzisiejszy jeszcze tego aneksu nie ma, a po prostu musieliśmy to do budżetu wpisać, bo musimy uruchomić procedurę przetargową, żeby no, po prostu zakupić te komputery i dalej projekt realizować. Dziękuję.
Ja również bardzo, ja również bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, czy jeszcze ktoś z Państwa ma pytanie? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Nowy Staw. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Ustala się wieloletnią prognozę finansową miasta i gminy Nowy Staw na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Ustala się wykaz planowanych i realizowanych przedsięwzięć miasta i gminy Nowy Staw w latach dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Czy są pytania do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Głosowało czternastu radnych. czternastu za. Stwierd- jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Projekt uchwały w sprawie nieodpłatnego nabycia na rzecz gminy Nowy Staw nieruchomości gruntowych stanowiących własność Agencji Nieruchomości Rolnych. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na nieodpłatne nabycie na rzecz gminy Nowy Staw nieruchomości gruntowych stanowiących własność Agencji Nieruchomości Rolnych, to jest działki numer trzydzieści osiem przez jeden o powierzchni trzydzieści sześć zero przecinek trzydzieści sześć setnych hektara i numer trzydzieści dziewięć przez jeden o powierzchni jeden trzydzieści pięć setnych hektara położonej w obrębie Świerki, gmina Nowy Staw, użytkowanych jako drogi. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Dziewiąty teraz, tak? Projekt uchwały w sprawie sprzedaży lokalu użytkowego w drodze bezprzetargowej. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na sprzedaż lokalu użytkowego numer jeden mieszczącego się w budynku numer siedem przy ulicy Rynek Kościuszki siedem w Nowym Stawie w drodze bezprzetargowej na rzecz jego najemcy. Paragraf drugi. Sprzedaż lokalu nastąpi wraz z przekazaniem odpowiedniej części gruntu w użytkowanie wieczyste, to jest części działki numer sto trzydzieści przez jeden o powierzchni zero przecinek sto siedemdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych hektara. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w uchwale numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć przez, yy, przez trzydzieści sześć przez dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Nowym Stawie z siódmego marca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta i gminy Nowy Staw w dwa tysiące trzynastym roku. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwieście sześćdziesiąt dziewięć przez trzydzieści sześć przez dwa tysiące trzynaście Rady Miejskiej w Nowym Stawie z siódmego marca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie miasta i gminy Nowy Staw w dwa tysiące trzynastym roku wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Paragraf czwarty otrzymuje brzmienie. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Punkt drugi. W załączniku do uchwały rozdział ósmy zatytułowany Wskazanie gospodarstwa rolnego w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich otrzymuje brzmienie. Na gospodarstwo rolne w celu zapewnienia miejsca dla zwierząt gospodarskich wskazuje się gospodarstwo rolne, którego siedziba mieści się pod adresem, pod adresem Lubstowo sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt dwa dwieście trzydzieści Nowy Staw.
Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały czterdzieści trzy przez dwa tysiące jedenaście z dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące jedenastego roku w sprawie poboru należności finansowych i podatków od osób fizycznych w drodze inkasa. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Yy, Paragraf drugi, punkt osiemnasty otrzymuje brzmienie. Pan Wojciech Błeński na terenie sołectwa Stawiec. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Projekt uchwały w sprawie przystąpienia uchwały, w sprawie uchylenia uchwały numer sto trzynaście przez dwa tysiące siedem Rady Miejskiej w Nowym Stawie z dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące siódmego roku w sprawie przystąpienia rozporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębach Lipinka, Lidowo, Świerki. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchyla się uchwałę numer sto trzynaście przez dwa tysiące siedem Rady Miejskiej w Nowym Stawie z dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące siódmego roku w sprawach przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w obrębach Lipinka, Lidowo, Świerki, plan piąty. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nowego Stawu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Proszę, proszę sprawdzić piloty jeszcze raz, bo mam tutaj dwunastu głosujących. Dobrze jest. Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą.
Projekt uchwały w sprawie zarządzenia wyborów sołtysa samorządu mieszkańców wsi Stawiec w gminie Nowy Staw. Przedstawiam projekt uchwały. Na podstawie obowiązujących przepisów Rada Miejska w Nowym Stawie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zarządza się wybory sołtysa samorządu mieszkańców wsi Stawiec w gminie Nowy Staw, które odbędą się w maju dwa tysiące trzynastego roku. Paragraf drugi. Ustala się następujący porządek obrad zebrania wiejskiego do wyboru sołtysa samorządu mieszkańców wsi Stawiec. Po pierwsze, otwarcie zebrania wyborczego. Punkt drugi. Wybór, wybór komisji wyborczej. Trzeci. Wybór sołtysa samorządu mieszkańców wsi. Czwarty. Zapytanie i wolne wnioski. Paragraf trzeci. Wybory, o których mowa w paragrafie pierwszym, zostaną przeprowadzone na wiejskim zebraniu wyborczym. Paragraf czwarty. Dla ważności zebrania wyborczego ustala się następujące kryteria. Punkt pierwszy. Obecność co najmniej jednej piątej uprawnionych do głosowania mieszkańców wsi Stawiec. Stawiec. Punkt drugi. Przy braku obecności wymaganej liczby mieszkańców wybory w nowym terminie odbędą się bez względu na liczbę obecnych na zebraniu. Paragraf piąty. Burmistrz Nowego Stawu poda do publicznej wiadomości informację o wyborze sołtysa samorządu mieszkańców wsi Stawiec w sposób zwyczajowo przyjęty. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Nowym Stawie. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za, proszę o przycisk i podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, czternastu za, jedna osoba nieobecna. Stwierdzam, że projekt uchwały stał się uchwałą. Punkt ósmy porządku obrad. Informacje i komunikaty. Czy w tym punkcie ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? To proszę. Proszę bardzo, Pani Dyrektor na Szkoły Podstawowej w Świerkach, następnie Pan Marek Wroń. Bardzo proszę. Proszę mikrofon. Jest tam mikrofon? Proszę przekazać Pani mikrofon, Pani Dyrektor.
Szanowni Państwo, zastanawiałam się nad tym, co można dzisiaj powiedzieć. Doszłam do wniosku, że cokolwiek powiem, nie będzie i tak to miało znaczenia i tak też właśnie jest. Decyzja zapadła, jest ona już wszystkim dobrze znana. Dlaczego tak się stało? Otóż władze państwowe na najwyższym szczeblu scedowały decyzyjność i kompetencje zarządzania oświatą na władze samorządowe. Czasem mówiłam sobie, że jest to psycholo- spychologia, mówiąc językiem potocznym. Zabierzcie sobie szkoły, zarządzajcie oświatą, rzucimy wam na to kilka złotych i się martwcie.
Zaraz potem coś się we mnie buntowało, że to nie jest możliwe. Wychowanie i edukacja młodzieży, kształcenie przyszłych pokoleń to nie może być przecież problem, który ktoś komuś podrzuca, podrzuca niczym kukułcze jajo. Może intencje ustawodawców były słuszne, bo w końcu kto, jeśli nie władze samorządowe będące najbliższej, najbliżej swoich szkół, najlepiej zadba o edukację i wychowanie swoich najmłodszych mieszkańców. Przecież to od nich zależeć będzie przyszłość tychże miast, miasteczek, wsi. Dlatego kierując się lokalnym patriotyzmem, władze lokalne najlepiej jak się da zadbają o swoje dzieci, czyli o przyszłość gminy. Pewnie tak by było, ale czas patriotów się skończył, napotykając na twarde zasady ekonomii. Szanowni Państwo, zanim skończę tę swoją krótkie, krótkie kilka zdań do Państwa, chciałabym przypomnieć kilka ważnych faktów z historii naszej szkoły. Zacznę od pierwszego zdania z kroniki szkoły w Świerkach. Po raz pierwszy w wolnej Polsce nauka rozpoczęła się piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Rozpoczęcie roku szkolnego odbyło się przy udziale miejscowych obywateli, koła rodzicielskiego, dziatwy szkolnej. Stosowne przemówienie do zgromadzonych wygłosił nauczyciel Gajewski. Rodzice przyrzekli regularnie przysyłać dzieci do szkoły i współpracować ze szkołą i ją wspierać. Stan szkoły dwudziestu ośmiu uczniów według pochodzenia, autochtonów dwunastu, repatriantów pięciu, przesiedleńców jedenastu. Kronikę prowadził pierwszy powojenny kierownik Szkoły Podstawowej w Świerkach, pan Adam Gajewski. Od dziewięćdziesiątego ósmego roku patron naszej szkoły. Mianowany nim został, bo tak zdecydowali mieszkańcy, bo bardziej cenili jego zasługi dla oświaty, kultury, a także te czysto ludzkie, niż światowe dokonania konkurentów do miana patrona szkoły. W kronice są informacje o ilości uczniów. Zaczyna się od dwudziestu ośmiu, jak Państwo słyszeli. W pięćdziesiątym ósmym roku jest ich sześćdziesiąt cztery, w sześćdziesiątym pierwszym sto jeden. W kolejnych już nigdy ta liczba nie spadła poniżej setki. Łącznie naszą szkołę skończyło dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć dzieci. Pracowało w niej dziewięćdziesięciu czterech nauczycieli i dwudziestu sześciu pracowników administracji i obsługi.
Biorąc powyższe pod uwagę, chociażby te liczby, uważam, że wielką krzywdą jest nazywać naszą szkołę sztucznym tworem, który przejada pieniądze podatników. Dodatkowo chcę zwrócić uwagę na to, że na podwaliny obecnego budynku szkoły oddanego w sześćdziesiątym ósmym roku zbierane były pieniądze przez Komitet Rodzicielski. Wszystko zapisane jest i podsumowane w kronikach. Przy budowie tej szkoły pracowali w pocie czoła jej mieszkańcy, rodzice, absolwenci, wszyscy, którym na niej zależało. Do tej pory o tym mówią, a wśród szeregu zasług pana Adama Gajewskiego wymieniają to, że swoim uporem w dążeniu do celu doprowadził do wybudowania naszej szkoły. Niestety, nie dożył momentu zakończenia budowy, zmarł rok wcześniej, do końca pracując z dziećmi. W jednej z rozmów w kuratorium ktoś powiedział, że jest więcej szkół, które są przeznaczone do likwidacji w województwie pomorskim. I wskazał szczególnie na jedną, która ma wielkie patriotyczne tradycje, bo to szkoła z terenów plebiscytowych. Wiem, że nasza szkoła nie ma tak długiej tradycji, ale i ona, czyli związani z nią ludzie, uczniowie, rodzice, nauczyciele, pracownicy, stworzyli kawał historii, a do jej kart bardziej odległych dopisali kolejny rozdział, który właśnie dzisiaj się kończy, a który można zatytułować Walka o szkołę. Szanowni rodzice, chcę w tym miejscu w obecności władz podziękować Wam za oddanie szkole. Jestem pełna uznania dla Waszego poświęcenia. Jest mi bardzo przykro, że w zamian za to spotkało Was wiele nieprzyjemności, kłopotów. Mam tu na myśli przesłuchania na policji i prawdopodobnie jeszcze sprawy w sądzie. A wszystko dlatego, że w demokratycznym państwie ośmieliście się powiedzieć to, o czym myślicie. Na sesji, na której podjęto <clears throat> uchwałę intencyjną, mówiłam o nauczycielach i pracownikach szkoły. Dzisiaj już wiemy po obradach komisji z szesnastego kwietnia, że miejsce pracy, miejsca pracy dla nas nie ma. Ciągle wierzę, że jakieś szanse mają pracownicy administracji obsługi, bo tak jest napisane w uzasadnieniu uchwały. W sprawie szkoły i jej losów z inicjatywy rodziców wypowiadali się przedstawiciele władz, kuratorium, opinia negatywna, jakkolwiek ona brzmi, obu związków również negatywna. O przemyślenie decyzji prosiło Państwa Radę, Ministerstwo Edukacji Narodowej, Rzecznik Praw Dziecka, Ministerstwo Administracji, Cyfryzacji, premier, prezydent, nawet pierwsza dama, poprzez oczywiście pracowników swojej kancelarii. Odpowiedź dostali zawsze jedną. Nie pomyślą dla inicjatorów, inicjatorów owej korespondencji.
Dlatego, Szanowni Państwo, Państwo, chciałabym, nie wiem, pogratulować Państwu monopolu na rację. Oby ta racja, mam taką nadzieję, okazała się mądrością, a nie pychą, biorąc pod uwagę dobro naszych dzieci. Bardzo dziękuję tym radnym, którzy wspierali nas cały czas. Wszystkim Państwu dziękuję za wieloletnią współpracę w imieniu moich pracowników i własnym. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan Marek Łoś.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, ja w imieniu naszego stowarzyszenia, Zarządu y, Głównego y, Społeczno-Kombatanckiego Związku Polaków Młody Las chciałbym serdecznie wszystkich Państwa zaprosić osiemnastego maja na dziesiątą na mszę świętą poświęconą naszym patriotycznym członkom Młodego Lasu, którzy tutaj walczyli o polskość, o wyzwolenie tego naszego, małej naszej tej ojczyzny, i ta uroczystość będzie prowadzona przez księdza naszego dziekana. Następne obchody, bo to będzie ogólnokrajowy zjazd naszych wszystkich członków Związku Polaków Młody Las, który odbędzie się w gimnazjum przy pomocy właśnie tutaj pani tutaj naszego przychylnego, gdzie mamy taką tymczasową siedzibę, gdzie będą dalej obrady tego zjazdu. Następnie po mszy o dziesiątej Państwo swoimi środkami czy czymś udalibyśmy się pod pomnik pamięci narodowej w Trąbnowie, gdzie tam złożymy hołd naszym tutaj obywatelom, którzy przyjechali są walczyć o naszą ziemię. To jeśli chodzi o takie, jako ja mam zaproszenie, upoważniony jestem od zarządu, jako członek zarządu głównego Związku Polaków Stowarzyszenia Społeczno-Kombatackiego Młody Las w Gdańsku. To tyle pierwsza informacja. Druga informacja to już należy z informacji Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Wiecie Państwo, też tutaj występuje. Były organizowane ogólnopolskie turnieje wiedzy pożarniczej na szczeblu powiatowym i wojewódzkim. I miło mi jest przekazać wiadomość, gdzie nasi uczniowie ze szkoły podstawowej, tu w Nowym Stawie numer dwa, pan Janusz Marek i Sandra Brzuchnalska, pani, nasza dziewczynka w zasadzie, Sandra Brzuchnalska zajęła pierwsze miejsce w powiecie, drugie zajął Jan Marek. Na wojewódzkich, wojewódzkie się odbyły akurat w tą sobotę, byliśmy na tych właśnie ogólnopolskim turnieju wiedzy pożarniczej i tutaj Sandra nasza Brzognalska ze szkoły podstawowej zajęła czwarte miejsce na szczeblu wojewódzkim. Serdecznie gratulacje, chciałem to przekazać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa w tym punkcie chciałby zabrać głos? Nie widzę.
Punkt dziewiąty porządku obrad, zakończenie.
Ale nie, panie przewodniczący, ja też zgłaszałam i zauważył pan.
Tak? Aha, proszę, przepraszam. Ale to w informacji. Dobrze, proszę bardzo. Nie zauważyłem.
Tak, to jest informacja i komunikaty.
Tak, tak, nie zauważyłem.
Ja chciałam uzyskać odpowiedź na te pytania, które zadałam. Czy i kiedy odbędzie się konkurs na dyrektora zespołu szkół?
Proszę bardzo. Proszę bardzo, pan burmistrz.
Zgodnie z przepisami w trybie administracyjnym.
Krótko. Następne pytanie, czy wszyscy obecnie pracownicy pracujący nauczyciele i pracownicy niepedagogiczni,
Proszę. Proszę. Pani Radna, proszę włączyć mikrofon.
czy wszyscy obecnie pracujący nauczyciele i pracownicy niepedagogiczni będą mieć zapewnioną pracę w tworzonym zespole?
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Tak jak na wszystkich spotkaniach i teraz powtarzam, kiedy będą tworzone arkusze organizacyjne nowych zajęć lekcyjnych od pierwszego września w obrębie zespołu szkół już, dopiero wówczas można mówić o tym, kto ewentualnie znajdzie zatrudnienie w nowej placówce z nauczycieli, którzy do tej pory pracują w szkole w Świerkach.
Jeszcze trzecie pytanie.
Proszę bardzo.
Jak będzie wyglądać zmiana umów o pracę w związku ze zmianą pracodawcy z poszczególnych szkół i przedszkola na zespół szkolno-przedszkolny?
Proszę, pan burmistrz.
To są sprawy administracyjne, na które w tej chwili nie jestem w stanie odpowiedzieć, ponieważ nie znam wszystkich przepisów i artykułów na pamięć. Zgodnie z obowiązującym prawem przy tworzeniu zespołu szkół.
Dziękuję.
Proszę, czy ktoś z Państwa jeszcze w tym punkcie? Nie widzę. Punkt dziewiąty. Zakończenie obrad sesji. W związku z wyczerpaniem porządku obrad dziękuję radnym oraz gościom za przybycie. Ogłaszam trzydziestą ósmą sesję Rady Miejskiej w Nowym Stawie zamkniętą. Tak, proszę Państwa. Proszę Państwa.